Moi drodzy, to kolejny unboxing. Pokazałam jeden, teraz pokazuję drugi. Pierwszy, pierwszy karton zmieścił się na mojej bieżni w biurze, drugi no, zajmuje trochę może więcej niż metr sześcienny w garażu. No i bardzo proszę, przy Was komisyjne otwarcie kartonika, w którym znajduje się książka, zeszyt ćwiczeń, materiał edukacyjny, przede wszystkim zbiór fantastycznych narzędzi do budowania pozytywnych miejsc pracy. Pozytywna organizacja, jak ją budować? Poradnik dla szefów, specjalistów H R i innych herosów pracy. To praca moja oraz firmy Karknauer, która piękne artykuły swoje, a które produkuje, zamieściła po to, żeby łatwiej się uczyć i łatwiej korzystać z tych narzędzi, bo warto pamiętać, warto robić zadania, warto umieć od serca coś powiedzieć, a jak to powiedzieć, tłumaczymy w książce i nie tylko w pracy, ale także w domu, bo mamy różne zadania i warto pamiętać, aby te lekcje dobrze odrabiać. Moi drodzy, materiały, dużo treści, dużo ćwiczeń, dużo przykładów, a dużo ściąg, dużo miejsc do uzupełniania, dużo o pozytywnej przyszłości. A cóż mamy w spisie treści? Otóż w spisie treści mamy dużo praktycznych narzędzi, a o kapitale psychologicznym, o tym, jak zamierzasz budować pozytywną organizację, o przekonaniach, informacji zwrotnej, o nadziei na sukces, a także o moim ulubionym narzekaniu w pracy, o rozwiązywaniu konfliktów. Tego wszystkiego macie szansę dowiedzieć się na szkoleniach, które dla Was prowadzę, ale oczywiście także o, możecie ćwiczyć samodzielnie, to szczególnie ci wytrwali. A mniej wytrwali, którzy lubią na szkoleniu się czegoś dowiedzieć, oczywiście serdecznie zapraszam. A tutaj prze, przesympatyczne, przemiłe a rekomendacje, które otrzymałam od moich wspaniałych kolegów, koleżanek, klientów, współtowarzyszy mojej wakacyjnej przygody, w której to zmagałam się nie tylko z upałem i z inspiracjami, ale przede wszystkim, żeby ten materiał Ujrzało światło dzienne. Oczywiście serdecznie dziękuję za współpracę mojemu zespołowi redakcyjnemu, Kasi, a także Ewie, pod okiem której Maciek i Daria poprawiali błędy, Rafałowi, który stworzył okładkę i przede wszystkim, przede wszystkim matce tego przedsięwzięcia, Karolinie Matysiak, prezesce firmy Karl Knauer, która zainspirowała mnie do tego, abyśmy wspólnie wydały książkę, książki dla Was. Pozytywna organizacja, jak ją budować, poradnik dla szefów, specjalistów H R i innych herosów pracy. Po co? Po to, żeby było zdrowie, żeby wzmacniać nasz well-being, dobrostan, żeby firmy działały innowacyjnie i żeby przynosiły efekty. Zapraszam. Dziękuję za uwagę.